Cześć, dzień dobry, witam Cię serdecznie w Błogich Ogrodach, w przestrzeni rozwijania uważności i dobrostanu. I dzisiaj ponownie zapraszam Cię na zdrowy oddech na świeżym powietrzu. Przypominam, abyśmy oddychali przez nos, właśnie szczególnie przy ujemnych temperaturach. W ten sposób chronimy nasze drogi oddechowe. No i dzisiaj też chciałabym nawiązać do tematu dwutlenku węgla, który jest niezbędny w procesie dotlenienia naszego organizmu. Mówię o tym dlatego, że ostatnio w internecie spotkałam się z taką sprzeczną opinią, że detoksykacja organizmu to jest pozbywanie się dwutlenku węgla. No więc z punktu widzenia biochemii oddechu dwutlenek węgla jest niezbędnym gazem w procesie dotlenienia naszego organizmu. I zasada jest prosta do wyjaśnienia. Kiedy my oddychamy, z atmosfery pobieramy około cztery setnych procent dwutlenku węgla i to jest o dwieście razy mniej niż potrzebuje nasz organizm. Więc nasz mądry organizm, nasze ciało podczas metabolizmu oddychania produkuje sobie tego gazu tyle, aby utrzymać nas w zdrowiu. Dwutlenek węgla między innymi reguluje pH krwi. I kiedy wolniej oddychamy przez nos, wolniej się pozbywamy dwutlenku węgla, czyli niejako przytrzymujemy go w organizmie, to sprawia, że my możemy się bardziej dotlenić, bo niższy poziom pH w krwi, który wynika z wyższego poziomu dwutlenku węgla w organizmie, po prostu daje nam większe dotlenienie komórek. To jest taka właśnie prosta zasada, efekt Bohra to tłumaczy, więc można sobie też to zgłębić, czytając właśnie więcej na ten temat. I dwutlenek węgla jest dodatkowo gazem, który rozluźnia nasze naczynia krwionośne, drogi oddechowe. Dzięki temu też mamy lepsze krążenie, żyły są bardziej elastyczne, swobodnie płynie krew, więc to też daje większe dotlenienie. Także na tych kilku poziomach dwutlenek węgla jest gazem, który wspiera nasze procesy życiowe i sprawia, że możemy właśnie żyć zdrowiej, jeśli będziemy właśnie umieli odpowiednio oddychać. No i metoda Butejki to jest właśnie ten trening, który pozwala nam właśnie wyćwiczyć taki zdrowy, naturalny wzorzec oddychania przez nos, który jest łagodny, powolny, pogłębiony do przepony. Już samo oddychanie przez nos pobudza pracę przepony. A my często właśnie w zabieganiu, w stresie mamy przyspieszony oddech, oddech przez usta, kiedy jesteśmy pobudzeni, na przykład też kiedy trenujemy, ale też osoby na przykład chorujące na astmę Tak? Mają problem z oddychaniem przez nos. Więc ta metoda głównie została stworzona właśnie z myślą o osobach, które mają no, niezdrowy nawyk oddychania przez usta. Nadmiarowe oddychanie przez usta prowadzi na przykład właśnie do chrapania, do bezdechów sennych, właśnie podnosi ciśnienie krwi, bo kiedy nie dostarczamy właśnie odpowiedniej ilości tych gazów, jakim jest też tlenek azotu, dwutlenek węgla, to powoduje zwężenie naczyń krwionośnych, wtedy serce musi intensywniej pracować, tak? Żeby przepompować krew, musi więcej pracy w to włożyć, bo naczynia są ciasne, wąskie. I, i właśnie oddychanie przez usta no, też może prowadzić do udarów zada-, zawałów. Więc warto jest, szczególnie kiedy ma się problemy właśnie z tym oddychaniem przez nos, sięgnąć do tej metody, bo ona rozwija w nas tę naturalną umiejętność, tak? Nos jest do oddychania, usta do jedzenia. Tego się powinniśmy trzymać w swoim życiu. I myślę, że warto jest zgłębić tą wiedzę, bo no, na, <laughs> naturalnie oddychamy, nie myślimy o tym, wydaje nam się to taką prozaiczną funkcją, o której nie trzeba myśleć, nie, nie trzeba się temu przyglądać, a jednak kiedy ja zaczęłam się temu przyglądać i zgłębiać właśnie biochemię oddechu, biokinetykę i biomechanikę oddechu, to zobaczyłam, jak to ważne jest, aby dobrze oddychać, zdrowo oddychać, że oddechem mogę się samo uzdrowić na poziomie fizycznym i psychicznym. No i jeszcze właśnie bardzo ważne, że kiedy my świadomie właśnie zaczynamy oddychać, to też możemy e, przeprowadzić detoks swojego organizmu. Ponieważ interesuję się też chińską medycyną, ajurwedą, a u podstawy tej nauki jest przede wszystkim właśnie trawienie, czyli oczyszczanie organizmu ze złogów, toksyn. To detoksykacja to przede wszystkim właśnie trawienie. I metoda Butejki też pobudza perystaltykę jelit, też pomaga nam właśnie oczyszczać się z tych zanieczyszczeń. Ostatnio słyszałam właśnie taką teorię błędną, naprawdę absolutnie, że detoks polega na pozbywaniu się dwutlenku węgla z organizmu. No to to jest brak zrozumienia tego, że dwutlenek węgla właśnie jest niezbędnym gazem w procesach życiowych. Oczywiście mówię o tym dwutlenku węgla, który sami sobie produkujemy podczas metabolizmu oddychania. Nie mówię o tym, aby teraz wdychać z zewnątrz jakieś nieczystości, tak?
Chodzi o to, że nasz organizm jest tak mądry, że on sobie sam produkuje taką ilość dwutlenku węgla, która jest mu właśnie niezbędna w utrzymaniu nas przy zdrowiu. Więc ja w zaufaniu tego, że nasze ciało jest mądre, moje ciało jest mądre i, i nauka jest mądra, dbam o to, aby właśnie nadmiarowo nie pozbywać się dwutlenku węgla. Oddychając przez usta właśnie pozbywamy się go nadmiarowo, a poza tym właśnie to pobudza system nerwowy i znowu wracamy do tego, że kiedy oddychamy przez usta, jesteśmy bardziej nerwowi, nasze naczynia się zwężają, niezdrowo śpimy. Także dużo takich właśnie niekorzystnych e, też efektów mamy z tego, że nieświadomie oddychamy przez usta. No dobrze, no ja zawsze chcę tutaj zachęcić do tego, aby sięgać do zdrowych metod dbania o siebie. Ciało jest mądre i też fajnie jest je mądrze wspierać w tym, aby żyło nam się zdrowiej. No więc tego Ci życzę. Dużo zdrowia, spokoju i do usłyszenia. Pa, pa, pa!